Witamy w kanale Drum Porn. E, dobra, teraz tak na poważnie. Więc Drum Porn. Nie, dobra, to było bez sensu. Bla, bla, bla. Mówię wam, jestem beznadziejna w tym. Cięcie będzie? Cześć, nazywam się Wiktoria Jakubowska, jesteśmy w Red Yeti Studio i nagrywamy piosenkę dla kanału beatmalina. Cała moja przygoda z muzyką zaczęła się tak naprawdę, kiedy miałam trzy i pół roku, kiedy moja mama wysłała mnie na konkurs Mini Playback Show <laughs> w Kościańskim Ośrodku Kultury. Bardzo, bardzo był to ciekawy czas. Następnie zaczęłam uczęszczać na lekcje śpiewu i też jeździłam na różne konkursy wokalne. Zaczęłam też uczęszczać do szkoły muzycznej. Akurat padło na flet poprzeczny i tak naprawdę grałam na nim jedenaście lat, głównie muzykę klasyczną. Ale kiedy uczęszczałam do szkoły w drugiego stopnia w Lesznie i zaczęłam przychodzić jako wolny słuchacz na zajęcia big bandu, to, to najbardziej, najbardziej podobało, podobało mi się w perkusji to, że można poczuć pełne wyzwolenie, taką wolność, której, której nikt ci nie zabierze, ponieważ w muzyce klasycznej miałam problem z tym, że nie dosyć, że mamy napisane nuty, mamy także narzuconą dynamikę, często nauczyciel narzuca na przykład interpretację. Tak naprawdę nie można odnaleźć w tym siebie, ani wyrzucić z siebie tych różnych emocji. Dlatego, dlatego zaczęłam grać na bębnach, zaczęłam przychodzić do moich kolegów, przeszkadzać im oczywiście w ćwiczeniu <laughs> i podpytywać o różne tipy związane z, z groovami. No i tak właśnie się zaczęło. Następnie poszłam do szkoły ogólnokształcącej muzycznej w Poznaniu i tam e, udało mi się, e, udało mi się uzyskać dodatkowe lekcje z perkusji na Wydziale Jazzu. Zaczęłam e, grać swing, było to super. E, grałam w zespołach z moimi przyjaciółmi, z którymi chodziłam te, także do klasy i nie tylko. Było to bardzo rozwijające dla mnie i, i jestem bardzo wdzięczna e, mojej mamie i mojej babci, e, że cały czas mnie wspierały i nigdy nie zwątpiły we mnie. I zawsze tak mówiły, dobrze Wiktoria, dobrze, to jest twoja decyzja, rób jak uważasz. I to jest świetne, mieć takie wsparcie w rodzinie.
W tym pandemicznym czasie, kiedy nie możemy wykonywać swojej pasji, nie możemy koncertować przede wszystkim, warto sobie jednak znaleźć jakieś inne ciekawe zajęcie, pomyśleć o swoim rozwoju. Ja na przykład zawsze chciałam dążyć do tego, żeby grać na wielu instrumentach i żeby produkować muzykę, a przede wszystkim pisać. I dzięki kwarantannie tak naprawdę udało mi się zacząć dążyć do tego celu. Zamknęłam się w domu w marcu z kilkoma instrumentami, które pożyczyłam od moich przyjaciół i cały czas starałam się komponować, uczyć się grać na gitarze, na gitarze basowej i tak naprawdę w każdej wolnej chwili staram się dążyć do tego, żeby robić to, robić to jak najlepiej. Sprawia mi to bardzo dużo przyjemności.
I mega się też cieszę, że mogę w końcu zaproponować też komuś współpracę, na przykład napisać komuś piosenkę, napisać dla siebie po prostu piosenki i żeby wylewać te emocje z siebie, nie tylko na perkusji, ponieważ jest to czasami dość ograniczające, nie mogąc wydobyć z niej takiej czystej melodii. Jeżeli chodzi o instrumenty, które wykorzystywaliśmy dzisiaj w nagraniu, jest to zestaw Sonor Vintage w pięknym kolorze California Blue. Jest on jedyny w swoim rodzaju. Jest z drewna bukowego. Akurat dzisiaj używam centrali dwadzieścia dwa cale na czternaście cali oraz floortoma czternastocalowego. Jeżeli chodzi o werbel, jest to najnowszy model Bennego Greba, brasowy. A z blach mamy dużo bardzo dziwnych połączeń impression. Znajdą się także klasyczne modele. Bardzo lubię preparować zestaw, szukać jakichś nieoczywistych połączeń brzmieniowych. Mogę wam jakieś tipy tutaj pokazać, ale nie mogę mówić, kiedy je pokazuję, ponieważ bardziej je słychać niż mój głos. Także to są kopytka. E, Można też znaleźć na rynku na przykład tak zwane przeze mnie kasztany. Są często zrobione, zrobione ze skorupek daktyli na przykład. No. To jest bardzo ważny dla mnie łańcuch, ponieważ mój przyjaciel przywiózł mi go z Indii, kiedy, kiedy był tam w podróży, a także grał koncerty. Czeka nas też trasa z Jerry and the Pelican System w Indiach, więc już nie mogę się doczekać, kiedy się wydarzy. Koronawirus oczywiście pokrzyżował wszystkie plany. Takiego. E, to dziwne coś, przeszkadzajka. <laughs> Pokazał mi e, właśnie e, Manolo, świetny bębniarz. E, e, jest to prawdopodobnie, prawdopodobnie też nakładka na dżambę. E, ja często zakładam ją na talerz. Jest takim efektem, e, daje efekt tłumienia oraz e, dzięki e, tym pierścieniom e, dodaje efektu sizzle, więc nie musimy używać łańcuszka na przykład. Jest to taki zastępczy bajer. E, perkusja jest dla mnie takim bezpiecznym miejscem. E, staram się oczywiście wychodzić poza strefę komfortu, e, ale jeżeli chodzi o warstwę liryczną w utworze, myślę, że jeszcze nie dojrzałam do tego momentu, żeby spełnić się jako osoba, która pisze teksty. Dlatego ukrywam się za instrumentami i zazwyczaj jest to dla mnie po prostu łatwiejsze w przekazie emocjonalnym, ponieważ tekst, tekst jest pomimo różnych metafor bardzo Bardzo bezpośredni, tak bardzo trzeba się odkryć przed słuchaczem i nie wiem, czy zdobyłabym się na odwagę w tym momencie, żeby to zrobić. Od jakiegoś czasu prowadzę także prywatne konsultacje, zajęcia, e, także jakby ktoś miał ochotę, to zapraszam. Można się ze mną skontaktować przez Instagram czy przez Facebooka e, oraz przez maila na przykład. Dziękuję bardzo za zaproszenie kanałowi beatmalina. E, oglądajcie filmy, szerujcie. Mam nadzieję, że mój utwór też wam się podobał i do zobaczenia na koncertach.